Oj, dużo się dzieje ostatnio. Przyszła mi paczka. Przyszła paczka z takimi pojemnikami plastikowymi. To zaraz Wam pokażę, jak to rozpakuję. A ostatnio dużo się dzieje. Tutaj segreguję jeszcze miksa, znaczy w zasadzie to kataloguję go i wprowadzam do szufladek. Tutaj leży kolejny miks, 20 kg, ale okazuje się, że jest tego mniej. Na szczęście nie ma podróbek, z tego co patrzyłem z grubsza, jest dużo instrukcji i może właśnie dlatego ten miks może tyle ważył, tak został zważony po prostu z tymi instrukcjami. Jest tego sporo. Jest trochę Ninjago, jest taka mieszanina, jest City, jest Star Wars, jest Hobbit jakiś, Chima. Tutaj są nawet pudełka leżą, chyba 2 czy 3. Jeden Star Wars, Ninjago, Chima. To w takim pudełku wielkim przyszło. Także trochę się dzieje. A zaraz rozpakujemy to pudełko, które jest tutaj na stole z pojemnikami i pokażę Wam, jak to wygląda. I tak wyglądają te pojemniki. Jakby Wam je pokazać tutaj może przy kąpie. Takie mniej więcej na wielkość. Może jeszcze z kubeczkiem Wam pokażę herbaty, jak on mniej więcej w porównaniu z kubkiem wygląda. Mniej więcej tak. Jeszcze wyjmiemy sobie szufladkę, może schowaj. O, on jest trochę większy niż szufladka ta największa schowaj.com, ale jest zamykany, ma pokrywkę i dzięki temu będę mógł sobie postawić go jeden na drugi. Będę mógł sobie ustawiać je jeden na drugi. Tutaj na tą naklejkę nakleję swoją, jakieś swoje unumerowanie i wymienię po prostu te worki stąd. Poustawiam sobie te pudełka i będę mógł tutaj przechowywać jakieś briki większe, właśnie już jednego koloru. Tak jak mam, pokażę Wam tutaj, tak jak mam tutaj w tych szufladkach. Myślałem, żeby zamówić jeszcze większe te pojemniki, ale stwierdziłem, że na początek kupię takie. Kupiłem ich 40 sztuk i wydaje mi się, że na tą chwilę będę miał co w nich trzymać, a w następnym rzucie dokupię więcej szufladek, tylko właśnie zastanawiam się, których. Może bym dokupił tych schowaj, albo dokupię po prostu tych mniejszych jeszcze więcej, żeby po prostu rozbudowywać, bo na takie akcesoria też się przydają mimo wszystko te szufladki. Zobaczcie, mam na przykład porozdzielane już te elementy od palm. Jedne są z tym długim pinem wczepiającym, a drugie są z krótkim. Ci z Was, którzy bardziej się orientują, to wiedzą na pewno, o co chodzi. No i co? No trzymam sobie po prostu tutaj inaczej porozdzielane po prostu te elementy. Trochę bardziej szczegółowo.
Nie tak, że jest jakaś mieszanina klocków w jednej szufladce, chociaż oczywiście zdarzają się takie, no bo nie ma tego miejsca do przechowywania zbyt wiele. To znaczy powierzchnia może jest, ale no po prostu nie starcza aż tyle funduszy, żeby się zaszufladkować. Ale co, no 40 pojemników takich przyszło i myślę, że będą spełniały swoje zadanie. Na pewno będę miał co w nich trzymać, także zabieram się do dalszej roboty. Co do figurek, to muszę Was pocieszyć, że trochę tego wyszło. To znaczy tak, te figurki z Adventures, to one są, wiadomo, z tego mixa Adventures. Zobaczcie, jest, kurczę, wybaczcie mi, nie pamiętam jak się nazywa ta figurka, ale jest kompletna i w bardzo dobrym stanie. No, jest super. Kolejna figurka z Adventures to są, no sami widzicie, co tutaj jest, może Wam przybliżę to jeszcze. Jest figurka ze Space, chociaż tors jest, nie wiem, ze Star Warsów, czy nie, czy z czegoś innego jeszcze. Nie wiem, będę to sprawdzał. Tutaj też taki element fajny, to też się często gubiło w zestawach, to fajnie, że tutaj to jest. Tu jest ten Islanders, który już wcześniej był pokazywany w przeglądzie. I co tutaj jeszcze jest? No, dużo fajnych elementów z piratów. Są plecaki, są jakieś pagony właśnie brązowe, o których Wam mówiłem. Tutaj ten element też już był pokazywany. Zobaczcie, czerwone pagony, są czapki pirackie, są tego typu czapki. Jest kompletna małpa. To było z tego miksa 25-kilowego i ta torba jeszcze z miksa 25-kilowego. Tu są głównie figurki, jakieś elementy typu głowy, nakrycia głowy, takie właśnie akcesoria. A tutaj są jeszcze tarcze, są jeszcze jakieś tego typu technikowe jakieś połączenia, są jakieś takie drobne elementy, więc to jest jeszcze do przebrania, ale sami widzicie, że tych figurek trochę było. Tak jak mówiłem wcześniej, one były ewidentnie rozebrane i to się teraz potwierdza tutaj, sporo tego wyszło. Ja to skompletuję i zobaczymy, jak dużo kompletnych figurek udało mi się z tego miksa wyciągnąć. Tak to wyszło po ułożeniu. Figurek wyszło tyle. Gdzieś do połowy, mniej więcej dotąd, czyli pierwszy rząd i tutaj kilka figurek, to są figurki z tego miksa Adventures, a pozostałe, jeszcze Star Warsy prawdopodobnie też są właśnie z tego miksa.
A reszta figurek jest z tego miksa 25 kg. No i jak na 25 kg to jest mało, ale coś tam się uchowało. Dużo akcesoriów, no mega dużo. Tutaj powinno być dużo więcej figurek. Nie wiem, czy one zaginęły właścicielowi, czy je odsprzedał. Zobaczcie, co tutaj jest. Są kaski i nakrycia głowy z Castle, z piratów. Z piratów jest dużo, dużo tych chustek, bandan, różnych czapek właśnie pirackich. Są kaski, tutaj są szybki właśnie do nich. Tutaj są zwykłe czapki z daszkiem i jakieś inne kaski, jakieś skafandry do nurkowania, plecaki, pokrowce na strzały, nie pamiętam jak to się nazywa, pagony czerwone, żółte, brązowe, bardzo spoko, pelerynki, rączki od szkieletów, od droidów różnych ze Star Warsów. Tutaj to są ciekawe elementy, tutaj jeden czerwony uciekł, to są takie piórka właśnie od Castle i gdzieś tutaj jest jeszcze czapeczka, która też jest dosyć wartościowa. Nie patrzyłem, jaka jest jej cena, ale ona właśnie do niej wchodzi to piórko jedno, albo czerwone, albo niebieskie. Tutaj są też elementy, które wchodzą do kasków i właśnie, i przechodząc, to są tutaj torsy te od bardzo wartościowych figurek. Gdzieś tutaj są spodenki właśnie te niebiesko-czarne. I jedna główka, prawdopodobnie ta jest właśnie do tej figurki, ale brakuje pelerynki. Pelerynki i hełmu, gdzie hełm składał się właśnie też z tych piórek. Także jest to niekompletne. W ogóle ciężko znaleźć to, żeby było kompletne gdzieś w miksie. Jeżeli się trafi, to jest to mega duże szczęście. Tak wyszło tego całościowo, także myślę, że jest ok. Więc podsumowanie. Kończymy już pracę z tym miksem. Został on zrobiony w 95% około. Zostało tam niewiele do skatalogowania, bo zostały felgi, opony, jakieś właśnie koła. To wszystko mam w takim jednym zbiorczym worku. I te koła są jeszcze z poprzedniego miksa częściowo, bo robię to po prostu za jednym razem. I zostały jeszcze jakieś mniejsze elementy, mniejsze i większe, około 5% tego jest, więc ja sobie to dokończę już poza kamerą. No i tak, podsumowanie. Miksa kupiliśmy, w zasadzie to dwa miksy. Jeden miks 24 kg, z niego było trochę mniej, ale to za chwilę, i drugi miks 6-7 kg około tam było, czyli łącznie 31. Z tego mniej więcej sobie liczyliśmy, że ten miks 24 kg to tam było chyba 21. No i tamten drugi 6 kg, czyli jakieś 27 wtedy wychodzi. A Brickstore pokazał mi 24 4,5 kg. Więc też trochę odeszło tych klocków, które się nie nadawały, jeszcze jakieś śmieci tam było i tak dalej. Więc 24,5 kg przerobiliśmy klocków Lego, skatalogowaliśmy i posortowaliśmy i wyszło na tą chwilę 20 780 sztuk. Więc całkiem nieźle. I teraz tak, założenia były takie, żeby osiągnąć pułap 80 tysięcy klocków. To już Wam mówiłem w poprzednim podsumowaniu, że prawdopodobnie ten miks nie da nam jeszcze tak dużo elementów, żeby ten pułap osiągnąć. Na tą chwilę mam 57 tysięcy, a przed rozpoczęciem tego miksa było 43, z tego co pamiętam. Więc dlatego, że sprzedaż cały czas jest aktywna, jest uruchomiona, nie jest w żaden sposób zablokowana, to te stany magazynowe spadają, ale sukcesywnie zostają uzupełniane, więc ten miks przyniósł nam 21 tysięcy prawie klocków. Na tą chwilę jest 57 tysięcy. No i będziemy rozpoczynać kolejną serię z nowym miksem. Już mi przyszedł, jest chyba nawet umyty. Też bardzo fajny miks, więc zachęcam Was do tego, żebyście zostali na tym kanale, żebyście go zasubskrybowali, udzielali się w komentarzach. Fajnie to do tej pory wychodzi. Także dzięki za to, że jesteście, dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych moich filmów. Dzięki, cześć, na razie, hej.